Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Tym razem jestem we Wrocławiu i nagrywam telefonem, bo zapomniałam aparatu. Jak to ja. I jest ze mną Patrycja.
Hejka!
I idziemy właśnie na spotkanie, które zorganizowałam. Jakoś za bardzo go nie rozgłaśniałam we Wrocławiu, ale mam nadzieję, że ktoś przyjdzie. No i spędzicie ze mną w sumie trzy dni. Trzy dni.
Tak, trzy.
I będzie się dużo działo, także zapraszam. No to już jesteśmy przed Narodowym Forum Muzyki. Jestem z dziewczynami, możecie pomachać. No i zaczynamy spotkanie. No jeden. Mamy fajne buty, prawda? O, przepraszam, ale on, ona ma fajne. Ty też masz fajne. A ja mam jakieś brudne. <laughs> Wicka, która narysowała sobie eyelinerem tego pieska. Także sztos totalny, serio. Ja już jestem przyszykowana do spania. Jutro też jest ciekawy dzień, bo spotykamy się na mieście z dziewczynami i no, i też mamy jakieś plany na wieczór, ale teraz lecę spać. Także dobranoc wszystkim i dziękuję, że były te osoby na spotkaniu, bo była dziewczyna, dwie dziewczyny w sumie, które były dwa lata temu też na spotkaniu, a trzy lata już mnie znają. Także pozdrawiam Wiktorię i nie pamiętam, jaka dziewczyna miała na imię, ale nieważne. Także dziękuję i pozdrawiam Was wszystkich. Witam Was w drugim dniu mojego vloga. Byłyśmy właśnie na e, chudym ciachu. I tam ten shake miał zaledwie trzysta pięćdziesiąt kalorii, czyli jak taki baton. Byłyśmy na shoppingu, kupiłam spodenki, później Wam pokażę stylówkę, jak ona wygląda. Także jeszcze jutro będę szła na takie fajne warkoczyki, to Wam też w sumie je pokażę. I będziemy szły też jutro na foteczki. Także już się nie mogę doczekać i... <laughs> i tyle. I w ogóle tak wygląda ta stylizacja. To jest z hełmu, to jest tak jakby, to są spodenki. Krótkie, ale wygląda z przodu jak spódniczka, tylko tutaj jest właśnie taki paseczek, więc naprawdę są totalnym sztosem. I kupiłam je w Pull and Bear. I to jest z nowej kolekcji za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Także Patrycja ma fajny pokój i ma tu takiego fajnego żółwia. Siema Jeż. Tak mówię na niego Jerzyk. Cześć Jeż. Chcę do kamery do was. Koniecznie. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Jest to dzień ostatni mój we Wrocławiu. Tak naprawdę jutro wyjeżdżam.
Betty to była. Taki najsłodszy pies na świecie, to jest pies Patrycji. No i ja jestem dzi- dzisiaj na czerwono, bo będę miała fajne warkoczyki. I idziemy na warkoczyki do Boskie Sploty. Macie tutaj ich Instagrama, także bardzo serdecznie zapraszam, bo no po prostu fryzurki są świetne. Macie przeróżne fryzury, warkocze, no i z doczepami kolorowymi, także na lato perfekto. I utrzymują się do pięciu, sześciu dni, czterech, pięciu, tam macie wszystko napisane, więc zapraszam. Ja właśnie huśtam się na takiej super huśtawce i będziemy później szły wieczorem na fotki, bo za godzinę będzie musiało wyjść, bo trzeba tam dojechać. Betty, chodź, pokażę cię. Chodź, chodź Betty do mnie. Chodź. Chodź tu, chodź tu. No chodź, pokaż się. Pokaż się w kamerze. Kto jest taki piękny? To jest najmilszy pies na świecie. To jest taki głaskuś, że to jest, że przysięgam. No cześć, przywitaj się. A tu jest Patty. Cześć Patty.
Hejka.
I próbuję y, odpalić, y, co to?
Konsolę.
Konsolę Xboxa. Także, no. No patrzcie, widzicie? Najle- najsłodszy pies na świecie. Ja chcę mieć psa normalnie. Fajna jesteś. Fajna jesteś. Wiesz o tym? Wiesz o tym, że jesteś fajna? Tak? Co zrobisz? Przyszłaś się poprzytulać? Tak? Kto kocha psy, napisze w komentarzu i zostawi łapkę w górę. Dla niej i dla niej. <laughs> No co? No cześć. No cześć, no cześć. No cześć, no cześć, piesiu. Już wyszłam z pięknych warkoczyków, później wam pokażę, jak to dokładnie wygląda, ale tutaj mam doplecione dwa warkocze. Tu jest taka wielka, długa kita z włosów syntetycznych, a z tyłu mam jeszcze warkocze, ale to zaraz zobaczycie. Już wieczór, ja dostałam swoje zamówienie, ona zamówiła tak naprawdę po mnie i <clears throat> ona ma więcej karmelu i więcej loda, a ja nie, ja już zjadłam. Także super! W ogóle wymieniłam sobie szybkę. Wymieniłam sobie szybkę w telefonie i jestem bardzo zadowolona, bo ona mi ją poleciła i jaka to jest hybrydowa.
Tak, hybrydowa.
No, a hybrydowe szybki są super. Ona mi...
No, ja mam już półtora roku tą.
A ja hartowaną zmieniam co dwa miesiące.
Oj.
Jak chcecie, to kupujcie hybrydowe.
Tak, polecamy.
Dokładnie. Ja y, zdjęcia będę robić później u Patrycji. Na chwilę obecną jesteśmy jeszcze na mieście. I dobra.
To muszę napisać do mamy.
I jestem zadowolona z tych włosów. Cały czas się nie mogę na nie napatrzeć, jak się na siebie patrzę. W ogóle nie, nie, nie będziecie wiedzieć. Znaczy, inaczej.
Nawet nie wiecie, jak ludzie się na mnie patrzą. Na przykład jak jadą autem. Nawet nie wiecie, nie wyobrażacie sobie tego. No ale z takimi czerwonymi włosami, no to kto taki normalny chodzi? No tylko chyba ja. Tylko że ja jestem nienormalna. Ale tak czasami bywa. Ten vlog w ogóle będzie taki pomieszany, że to jest hit. Ale no cóż. Zawsze coś ciekawego się dzieje. Bo nie dość, że mam nowe osoby, to jemy maczka i mam czerwone włosy.
Polecamy.
A jutro już wracam, mam pociąg po jedenastej, jedenasta pięćdziesiąt jeden i wracam do domu. Z Martą się w ogóle nie powiedziałam wam, jak się poznałam. Z Martą to ja się widziałam siedem lat temu.
Z jaką Martą?
<gasps> Nie z tą Martą. Z Ma- Patrycją.
Ze mną. Chodzi o mnie.
<laughs> Jeszcze raz.
Ale z Martą też się widziałam.
Z Martą się widziałam bardzo dawno też. E, ale z Patrycją się poznałam siedem lat temu. Przepraszam cię, Patrycja, pominiałam twoje imię, ja już jestem zmęczona. To po głowie mi powyginało na tych warkoczykach. E, z Patrycją się widziałam siedem lat temu na kolonii w Kołobrzegu. I w ogóle w Poz-, e, we Wrocławiu dwie dziewczyny poznałam też z kolonii, właśnie to są jej koleżanki. I ona mieszkała we Wrocławiu, ja mieszkałam w Koszalinie i mam tam, nie wiem, pół godziny do Kołobrzegu autem. I byłyśmy na tej samej kolonii dokładnie siedem lat temu, jak miałyśmy po dziesięć lat. No i tak co roku się próbowałyśmy zgadać, żebym przyjechała do niej. E, no i w tym roku się to udało, że się spotkałyśmy. Że, no bo co, co chwilę jak byłam we Wrocławiu, na przykład na jakichś nagrywkach, to zapominałam, że, zapominałam, że ty mieszkasz, żeby się spotkać.
Dokładnie. Zapominała o tym. No.
No także. No także jest już ostatni dzień. Ja się będę pakować i w ogóle mm, powiem wam jedną historię, bo dokładnie przed moim wyjazdem yy, po prostu nie mogłam usiedzieć, jeżeli chodzi o mój kręgosłup, bo przeciążyłam niestety na siłowni albo gdziekolwiek, nie wiem, nie wiem jak to się stało, ale po prostu chyba go przeciążyłam i niestety, ale bolał mnie bardzo, bardzo, bardzo kręgosłup przez półtora tygodnia. Miałam takie paraliże, że nie mogłam po prostu ustać ani usiedzieć. Brałam tabletki przeciwbólowe bardzo mocne, które mi nie pomagały. Dzień przed wyjazdem byłam u lekarza i dała mi właśnie tabletki na dzień i na noc, żebym je po prostu brała. No i jakoś przeżyłam. Mimo że dużo chodziłam z dziewczynami, to no, dałam radę po prostu. Ale jak macie właśnie jakieś problemy z kręgosłupem czy jakieś kontuzje, to naprawdę nie polecam. Jeżeli nie mieliście, też nie polecam. Uważajcie na siebie, bądźcie bezpieczni. Ja jeszcze się jutro do Was odezwę, bo to jest taki w ogóle vlog, że się witam, żegnam, bo to jest z różnych dni ten vlog, także no, opowiedziałam Wam moją historię z tym kręgosłupem, ale normalnie wysiedzieć nie mogłam, także nie pozdrawiam. Wszystko mi się świeci, ale nieważne. Jak widzicie, przespałam noc, zrobiłam koczka i Z, spałam w koszulce, także dzisiaj jest ładna pogoda, kiedy wyjeżdżam i zaczął mnie boleć kręgosłup, a przez trzy dni mnie nie bolał. Także no, ale ja już wyjeżdżam z Wrocławia i najwyżej odezwę się w domu albo w pociągu. No, ale fajnie było. Spoko było, tylko że już tęsknię. Już tęsknię za domkiem trochę. I za mamą, którą bardzo serdecznie pozdrawiam.